Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj przepis na pyszny deser. Pokażę Wam, jak przygotować dzisiaj creme brulee w dwóch odsłonach. W klasycznym, waniliowym, pysznym i z drugiej strony nieco bardziej nowoczesna wersja, bo z owocami, w moim przypadku będą to dzisiaj maliny. Do mojego deseru będę potrzebowała dzisiaj śmietankę kremówkę, laskę wanilii, może być to również ekstrakt waniliowy, żółtka, maliny, brązowy cukier oraz cukier biały. Moje danie zaczniemy od podgrzania śmietanki. Ważne jest, aby śmietankę nie doprowadzić do zagotowania. Do śmietanki dodamy 3-4 łyżki cukru, łyżeczki oraz laskę z wanilii. Przekrawamy na pół. Następnie będziemy wyciągać z niej ziarenka. Ziarenka wrzucamy do śmietanki. Pozostałość z laski dorzucamy. I tak samo robimy z drugą połową. Pamiętajcie, że śmietankę należy co chwila mieszać, aby nam nie przywarła do spodu garnka. Śmietankę będziemy podgrzewać około 3-4 minut. Ważne jest, aby nie zagotować śmietanki, ponieważ później jak będziemy łączyć ją z żółtkami, może nam powstać jajecznica, a tego chcemy uniknąć. Moja masa jest już gotowa. Zdejmujemy ją z ognia. Odsnawmy ją na minutkę, dwie minutki, żeby delikatnie nam ostygła. W tym czasie wyciągnijmy pozostałą laskę wanilii ze środka. W tym czasie przygotujemy żółtka. 3 żółtka delikatnie rozmącamy. I porcjami będziemy łączyć jedną masę z drugą. Zaczniemy od wlania odrobiny śmietanki do żółtek, połączymy wszystko, następnie całą masę jajeczną wlejemy z powrotem do pozostałej śmietanki. Około jednej łyżki lekko przestudzonej masy wlewamy do masy jajecznej. Całość łączymy. Następnie masę jajeczną wlewamy do pozostałej śmietanki. Delikatnie wszystko mieszamy, nie ubijamy, co jest ważne. Moja masa jest już gotowa. Teraz będę przelewała ją do kokilek. Ważne jest, aby do przelewania używać sitka, ponieważ jeżeli zostaną nam pozostałości włókien po lasce wanilii, to raczej chcielibyśmy uniknąć tego, żeby było to wyczuwalne na podniebieniu.
Spokojnie ciasta możemy wlewać więcej, ponieważ ciasto nam nie urośnie. Tak jak mówiłam na samym początku, przygotujemy dzisiaj dwie wersje. Dwie kokilki będą klasyczne, waniliowe i takie już zostawimy, a następne dwie będą z malinami. Maliny przekrawamy na pół i wrzucamy do naszej masy. Ja uwielbiam generalnie bawić się różnymi smakami. Tutaj będzie słodkie, będzie delikatnie kwaśne, jeszcze będzie chrupki cukier na końcu. Rewelacja. Pamiętajcie, żeby tych malin też nie dać za dużo, bo one nie mają nam dominować w deserze, lecz delikatnie podkreślić i wybić ich smak. Nasz prawie gotowy deser ląduje teraz do piekarnika ustawionego na 100 stopni, program góra-dół na około 50-60 minut. Ja jedną porcję przygotowałam nieco wcześniej, ponieważ ten deser jest prosty, ale jest czasochłonny, ponieważ sam proces pieczenia zajmuje około godziny, a następnie proces chłodzenia mniej więcej 5-6 godzin. Teraz pokażę Wam, jak przygotować skorupkę, która jest najbardziej charakterystycznym elementem w naszym deserze. W tej miseczce mam przygotowany cukier brązowy. Około pół łyżeczki wsypujemy na deser. Rozprowadzamy go po naszej powierzchni. Nadmiar możemy zsypać. I tak przygotowaną warstwę będziemy teraz opalać przy pomocy palnika. Pamiętajcie, żeby bardzo często zmieniać powierzchnię, ponieważ cukier nam się może w prosty sposób spalić i będzie wtedy gorzki. Tak finalnie prezentuje się nasz deser. Teraz dajmy mu odpocząć przez około 15-20 sekund, a następnie będzie gotowy do jedzenia. I teraz czas na najbardziej satysfakcjonujący moment, jak i dźwięk. I teraz moment, który uwielbiam najbardziej. Uwielbiam. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o mojej nowoczesnej formie creme brulee. Trzymajcie się, pa! All right, oh my god.